Witam, dziś mamy osiemnasty dzień inkubacji. Będziemy dzisiaj wyciągać jajka. Położymy je już na płasko. Nie będą w tych koszyczkach. Jeszcze zmierzymy tylko temperaturę. Zadana jest jaka jest. Zobaczcie. trzydzieści, nawet dziewięć, dwa w innym miejscu. trzydzieści osiem, pięć. W jeszcze innym miejscu trzydzieści osiem, cztery. A w jeszcze innym miejscu trzydzieści siedem, osiem. Taki to jest ten inkubator. Czy coś z tego będzie, zobaczymy. Jak to cztery razy mierzysz i cztery razy inna temperatura. Włączę sobie zasilanie. O, niby jest ten inkubator, ale to też taki, chyba taka zabawka bardziej. O, teraz ostatni raz dolejemy wody. Teraz już woda będzie potrzebna. Ostatni raz przełożymy je. Wcześniej sprawdzałem, to temperatura miała trzydzieści osiem jeden, trzydzieści siedem osiem, czyli tak... Oj. Nie, myślałem, że się nakłuło. Jeszcze nie. Dzisiaj osiemnasty dzień, to od jutra powinny być pierwsze nakucia. Sam jestem ciekaw, co z tego będzie, bo jak to w czterech miejscach cztery razy inna temperatura, to okej. Idę jeszcze tylko po wodę. Teraz wody już nie żałujemy. Chodzi o to, żeby skorupka tam jak najbardziej nasiąkła, żeby kurczaki miały łatwiej, żeby się przez nią przebić. Dobra, tam wcześniej była woda, więc myślę, że tyle starczy. Teraz przez chwilę jeszcze pewnie będzie piszczał. No, ale ładnie widać, że wilgotność idzie mocno do góry. pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt cztery. Temperaturę troszeczkę obniżymy, bo była za wysoka. Chociaż czasami tu jest o jeden, o jedną dziesiątą stopnia obniżasz, a tam w środku spada dużo niżej. Także co, zobaczymy, jak będą pierwsze nakucia i będziemy dalej filmy wstawiać. Pozdrawiam. Witam, dzisiaj mamy dziewiętnasty dzień inkubacji. O! Pierwszy jest. Jest drugi. O! Właśnie się otwiera. Dziwne, bo kury są rude, koguty białe, a tutaj czarny kurczak.
Chciałbym wam więcej pokazać, ale niech tam te maluchy się... O, zamkniemy. Więcej pokażę innym razem, niech się tam doklują, bo szkoda, żeby tam temperatura uciekała. Uciekała, sorry. Wilgotność też zaczyna spadać, także... Jesteśmy już godzinę później, po tym jak się wylęgły dwa pierwsze kurczaki. Taką lampę kupiłem w sklepie elektrycznym. Lampa grzewcza. Mam tutaj karton już przygotowany dla nich. Taki mniejszy, delikatnie je wyjmiemy, żeby one się tam osuszyły. Ale są żywe. No chodź, nie bój się, chodź. Są obydwa przełożone. Wrzucimy ich pod tą lampę. Dobra. Na razie są tylko dwa, na pewno będzie więcej. Światło jest takie żółto, żółto-pomarańczowe. Ten widać, że bardzo żywy, bardzo silny. Ten nie bardzo, ale ja myślę, że one dojdą do siebie. Przez pierwsze dwadzieścia cztery godziny nie potrzebują pożywienia. Także jutro dopiero im damy żółtko. O, teraz będą sobie odpoczywać. Cały czas dziewiętnasty dzień inkubacji. Słyszę, że coś tam się dzieje w środku. O, jest następny chuligan. Zaraz go przełożymy. Skorupki od razu wyrzucam. O, zobaczcie te dwa, jakie już się robią puchate. Wysuszyły się trochę. A ten dojdzie. No, za chwilę godzina dwudziesta czwarta. Czwarty się właśnie próbuje tutaj wykluć. Trochę uchylę wieka. Rzadko takie coś można zobaczyć, dlatego nagrywam. Podłożyłem sobie termometr z jednej strony, żeby nie trzymać wszystkiego i lekką szparę, tylko wsunąłem telefon. Widać, że temperatura nie spada, wilgotność też jest. Dawaj młody. Fizycznie to jest ten sam dzień jeszcze, mamy godzinę dwudziestą trzecią, tam chyba czterdzieści. Pierwsze dwa się wykluły o osiemnastej, ale licznik już przerzucił na, na następny dzień, czyli dziewiętnasty dzień klucia, dwudziesty dzień klucia chyba mamy. Już teraz według licznika.
Wilgotność spadła, nie mogę włączyć alarmu. Musi się wilgotność troszeczkę podnieść. Za chwilę przestanie piszczeć. No i mamy go. Jak jeszcze przez chwilę tam zostawiam zawsze w inkubatorze. Przeważnie tak gdzieś z pół godzinki, godzinkę może zależy. No jak mnie nie ma, jak jestem w pracy, to muszą czekać tak długo, aż nie wrócę. Ale zawsze one troszeczkę tam inaczej do siebie dojdą i wtedy dopiero później przekładam. Pierwsza w nocy. Mamy kolejne dwa. Witamy. Szósta trzydzieści. No, tylko jeden. No i chodź. Tak to teraz wygląda.